Witajcie kochani, pokój i dobro. Zapraszam do rozważenia kolejnego naszego fragmentu dzisiaj z Ewangelii według świętego Łukasza. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który nas oświecasz, przybądź ze swoją mądrością, z darem rozumienia słowa, ze wszystkimi innymi łaskami, aby to słowo dzisiaj podczas całego tego dnia w nas pracowało, aby przynosiło owoc, abyśmy to słowo nie tylko przyjęli, wysłuchali, ale już dzisiaj zaczęli je wypełniać. Który żyjesz i królujesz teraz i po wszystkie wieki wieków. Amen. Fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy tego słuchali, dodał jeszcze przypowieść, ponieważ był blisko Jeruzalem, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc 10 sług swoich, dał im 10 min i rzekł do nich: obracajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. Odpowiedział mu: dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej sprawie okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu też powiedział: i ty miej władzę nad 5 miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, oto twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Bierzesz, czegoś nie położył i żniesz, czegoś nie posiał. Odpowiedział mu: według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym, biorę, gdzie nie położyłem i żnę, gdziem nie posiał. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku? A ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał. Do obecnych zaś rzekł: zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, ażebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Zawsze czytając ten fragment o minach, czy jak inny ewangelista pisze, używając słowa o przypowieść o talentach, zawsze myślę w takiej kategorii, jakie talenty dostałem od Pana Boga, w jaki sposób mogę się nimi dzielić.
Ale zawsze ta kategoria talent jest jakąś taką dużą, mega ekstra umiejętnością, zdolnością, jakimś takim wyjątkowym, wielkim darem. Wyjątkowym, który może niekoniecznie inni mają, a który ja miałem. Natomiast dzisiaj w zupełnie w inny sposób pomyślałem o tych fragmentach. Przede wszystkim przez wzgląd na to zdanie, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, dobry sługo. Właśnie, że może wcale nie chodzi o wielkie talenty, które dostajemy, a o dużo mniejsze dary, dużo mniejsze łaski, o jakiekolwiek dobro, które codziennie doświadczamy i którym się zdzielę. Czy się nim dzielę z danego dnia z bliźnim, nie? Może być to zdrowie, zdrowe nogi, zdrowie ręce. Może być to uśmiech. Czy daję ten uśmiech drugiemu człowiekowi? Co z tymi nogami i rękoma robię? Jak wykorzystuję je, pomagając drugiemu człowiekowi? Mój zdrowy umysł, moje dobre serce, moje czyste serce w łasce uświęcającej, nie? Pomyślmy dzisiaj nad jakimś dobrem, który dzisiaj otrzymuję, który dzisiaj, obudziwszy się tego dnia, dostaję od Pana Boga. I w jaki sposób, chociaż jest to może małe i niepozorne, mogę pomnożyć to dla dobra drugiego człowieka, dla dobra z miłości do Pana Boga, żeby na koniec dzisiejszego dnia usłyszeć: dobrze, sługo dobry, okazałeś się wierny w tej niewielkiej sprawie. Ja Ci będę błogosławił. Szukajmy i działajmy. Niech Duch Święty nam w tym dopomaga. Dobrego dnia z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.